Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale z gry Metin dwa na serwerze oczywiście polskim. Yy, no i co, zapraszam was na odcineczek. Jesteśmy na naszym wojowniku sto czternasty level. Dawno go nie było, a to ze względu na to, że w sumie na nim nic ciekawego się nie dzieje. Coś tam materiału mi się uzbierało, więc postanowiłem, że to posklejam. No i co, lecimy sobie na początek z ulepszeniem szmaragdowych kolczyków do plus osiem. Miałem tutaj bardzo dużo bodzi z B. Bodajże one są z eventu świątecznego. Tak mi zalegały w ekwipunku, zawsze to jedno okienko tam dla nich musiało być zarezerwowane, no więc postanowiłem się ich jakoś pozbyć. Chciałem przeznaczyć je na ulepszenie właśnie tych kolczyków, żeby były na naszym ninja, bo ona tam sobie cały czas w ebonach biegała, a to już, no wiadomo, taki level, że jednak te szmaragdowe byłyby o wiele lepsze. Myślałem, że gorzej pójdzie z tym ulepszaniem, no ale tutaj już sobie zobaczcie, próba na siedem, no i Z B S-em na osiem, oczywiście się udało, więc bardzo myślę, że fajnie, spoko wyszło, jeszcze tych bodzi mi dużo zostało, więc będę musiał pomyśleć, co tam z nimi więcej zrobić. Miałem również trochę zmianek, no więc mówię, yy, postanowiłem sobie zbonować je. Weszło dosyć szybko te bony od jeden do cztery z piątym był tam jakiś problem, chyba za czwartym. Jedna zmianka taka sportowa z B, nic nie weszło, wiadomo, ale to jest zmianka z B, więc tutaj nie ma co tam oczekiwać dwadzieścia diabły czy <laughs> nie wiadomo co. No i tak, jak już jesteśmy przy tym miksowaniu, to mia-, zostało mi kilka zmianek szóstego, siódmego bonu. Miałem ten hełmik na ninja dziewiątkę, piętnaście odporności na wiatr. Mówię, a zmiksuję sobie, może coś ciekawego wejdzie. Niestety na to są zmianki. Te małe błogosławieństwo, ono tam chyba dziesięć procent ma na zmiksowanie, więc jak się można domyśleć, nic ciekawego mi nie weszło. Yy, kończyły mi się powoli tam dłonie krytyka. Yy, tych setek miałem bardzo dużo, ale też Z B S-ów nie miałem już w ogóle. A mówię, no jednak te Z B S-y są bardzo potrzebne tam do ulepszenia wyższych itemów, no więc postanowiłem sobie otworzyć takie, yy, dwieście. Wypadło tam trzynaście, więc jak tam będę chciał sobie zbrojkę swoją podkuwać czy coś, to tam będzie. Tutaj, y, udało mi się po raz pierwszy wylosować za pierwszym strzałem talizman lodu z tomboli, więc postanowiłem wam to pokazać. Y, bo, no mówię, pier-, pierwszy mój taki talizman, że nie musiałem nie wiadomo ilu S M-ek wydawać na to, żeby mm, go w ogóle tam trafić. No i tak, tutaj teraz taki creme de la creme myślę, czyli ulepszanie Glewii Zodiaku do plus dziewięć. Ja nie miałem psychy, żeby ulepszać tego Zodiaka, ulepszała mi moja żona. Y, ulepszyła ona go za pierwszym razem podręcznikiem Kowala na dziewięć. Mówiła, a daj kliknę, no to kupiłem ulepszacze, no i się udało, Zodiak siedzi na plus dziewięć, więc no bardzo spoko.
Yy, broń jest. Szkoda, że ze sztyletami tak dobrze nie idzie, ale to tam nieważne, bo ninja jeszcze tam trochę sobie poczeka, więc co? Jeszcze będzie czas, żeby tam sztylety też kuć. No i co, mamy zodiaczka plus dziewiątkę. Mówię, tam się podjarałem wtedy, bo za pierwszym strzałem yy, wszedł ten zodiak. Dużych średnich on niby nie ma, bo trzydzieści dwa, coś tam szycia, coś omdlenia. No ale jednak już jest, jest to zodiak dziewiątka, zawsze można go tam sprzedać, dopłacić i kupić, wiadomo, później lepszego. No już fajnie to się świeci, już fajnie wygląda. No i co? Miałem mega szczęście, to mówię, a dobra, otwieram sobie szczeniaka. Jedna taka sportowa szkatułka. <laughs> Khan na sto dwadzieścia dni, więc też bardzo, bardzo myślę, że spoczko. Pierwsza moja w ogóle szkatułka otwarta jakakolwiek, nie, w życiu yy, szczeniaka. Tutaj znowu coś tam się powoli kończyły te Z B S-y, więc mówię, a dobra, kliknę, bo tych setek i dodań jeszcze tam miałem dosyć sporo, no ale zawsze był problem z tymi Z B S-ami, a że miałem te blaski tam, w sumie dosyć dużo ich jeszcze mam, ale jakoś tak od razu nie otwieram, bo bym był zbyt rozrzutny. No i co, zobaczmy, ile tam się ich uda, e, tych Z B S-ów wyciągnąć. Tam fajnie też lecą te fasolki Zen, a teraz tam znowuż zaraz na drobku będę zbijał rangę, bo tam się zbliżam do aury na e, G na trzydziestym piątym levelu, więc tam się przydadzą do zbijania rangi. Tam Likan też ma jakąś purpurę, nie purpurę, indygo chyba na G dobite, więc też tam na P teraz sobie wbijam powoli, więc też się przydadzą te fasolki. No więc mówię, same korzyści z tych blasków. No i odpał, wiadomo, tam setki, dłonie krytyka przebicia, to się zawsze przydaje. Z B S-ów tam nie poleciało zbyt dużo, no ale zawsze coś, te jedenaście sztuk jest, więc tam na jakieś pojedyncze podbijanie, y, to się przyda, wiadomo. Tutaj przejdźmy sobie teraz do przerobienia kilku tysięcy, y, tych kamieni Gaia. Miałem to wszystko tam, wiadomo, trochę z y, tomboli, jak tam wypadało, trochę z Razadora, bo na Razadorze też leci z tego metka. No, przy-, teleportowałem się tutaj do tej statuły, no i co, lecimy. Miałem dwieście, y, tych pakunków z, z kadekami. Bardzo fajnie, bo nie zaśmiecały mi E Q te kadeki. A potrzebowałem te punkty Gaia, żeby móc tam sobie klikać dalej, y, konia, którego sobie zobaczycie w sumie w tym odcinku też. Tam na wyższym już pozio-, y, na wyższym, na, na wyższy poziom. Tam się zbliżam powoli do trzydziestego, bo jakoś zawsze zapominam o klikaniu tego, y, ustajennego tego siana. No i tak co. Y, po przeklikaniu tych wszystkich, y, kamyków wyszło mi trzysta sześćdziesiąt sześć punktów, więc tam jak nam kilka leveli nie zaliczy, to na kilka kliknięć w razie co będę miał.
No i tak. Znajdujemy się właśnie na szczelinie czasu. Jest to mapka od sto dziesiątego levela, żeby tu wejść, wiadomo, potrzebujemy dwie postacie na sto dziesiątym poziomie. Jest to ciężka mapa, mapa przede wszystkim. Ja tutaj wchodząc miałem trzydzieści jeden odporności na magię oraz siedemdziesiąt pięć albo dziewięć na wiatr. Przed chwilą tam pokazywałem. No i co? Exp leci tutaj dużo, dużo szybciej niż w Zaklętym Lesie, no ale też wiadomo, moby są dużo, dużo bardziej wymagające. Expi się tutaj chyba, myślę, że głównie na metkach. Najgorszym problemem jest ten, no jeśli nam siądzie, no to strasznie moby potrafią zeżreć H P w bardzo krótkim czasie, no ale jednak ten exp tutaj oddaje naprawdę, bo z, nie wiem, dwa, trzy metki to jest gdzieś około procent, to zbijamy te metki też no, w chwilę dosłownie. Postanowiłem się wybrać, żeby dobić w końcu ten sto piętnasty poziom i tak się zastanawiam, czy nie dobijać tutaj też po prostu już czempiona, żeby było z głowy. Nic mi ten level w sumie nie zmieni, tylko to, że będę miał tutaj maksa. No tak poza tym to... No co, jedy-, mówię, jedynie to zmieni, że będzie maksymalny level na postaci. Dropię sobie tutaj również odłamki z plusem, yy, które tam, wiadomo, przerabiam na te inne kory. To jest demonist czy jakoś tak. No i z niego jest szansa na to, że poleci nam surowy ametyst. Wiadomo, te ametysty przerabiamy. Antyki są trochę warte. I tutaj właśnie sto piętnasty poziom siadł. No mówię, tutaj chwila, moment i praktycznie level siedzi. Ja tutaj, nie wiem, trzy razy chyba sobie przyszedłem tylko podrobić te odłamki gdzieś z trz-, nawet niecałe trzy godzinki, tam ponad trzydzieści procent expa, wiem, to tak pewnie gdzieś z dziesięć procent na godzinę wychodzi mi tutaj na P D ku i tam, y, zarance. No i co? Tutaj mogę jeszcze powiedzieć, pięć leveli w sumie zostało do maksa, a bardzo długo czekałem z tym, żeby wbić ten sto piętnasty. sto piętnasty level to było moje takie, y, jakby wam powiedzieć, mój cel taki na tym wojowniku. No bo żeby miał on tą zbroję na sto piętnasty poziom już na plus dziewięć, teraz musiałem tylko sobie tam ulepszyć, bo ono jest chyba plus sześć aż. Tam robiłem kilka podejść, ale, y, zobaczycie to sobie tam w innych odcinkach z tego wojownika. No i co? Wbijamy sobie tutaj kolejnego metka. Hity też już dosyć dobre siadają, bo jak widać mam tam dziewięć ka, z krytyka osiemnaście ka, mm, więc co? Nie ma co narzekać. Jedynie mówię, ta odporność na tym wojowniku. Też inna bajka tutaj by była z buffem, bo kiedyś tam kumpel z gildii mnie przyszedł pobufać, no to to jest w ogóle masakra, jaka jest różnica z buffem, a bez buffa. No ale co, na to też przyjdzie czas. Ja się tymczasem z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach z gry Metin dwa. A jeśli materiał Ci się spodobał, to nie zapomnij oczywiście o łapce w górę. Na razie.